Cześć, z tej strony WaTu, witam w kolejnej grze, jaką będzie Skul the Hero Slayer. Zaczynamy, już mam tu trochę rozbudowane, pozgarniane N P C-ów, z którymi możemy rozmawiać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, jeśli chodzi o głośność. Większość tu mam pododawane, oprócz tych takich najdroższych, zresztą to nawet też nie wszystkie. Tu mam niedodane i tu mam tylko niedodane. Tu możemy mu przekazywać pieniążki, żeby, klejnoty, żeby odbudował zamek. Ile teraz potrzebuję? dwadzieścia tysięcy. Czyli głównie co to tutaj odbudował. E, fabuła tej gry jest taka, że jesteśmy małą kosteczką, w którą nikt nie wierzy, a, a musimy uratować króla demonów. Przy czym to e, ludzie są tymi złymi. Tutaj wydaje na dwie czaszki kasę, od razu żeby dostać. E, mamy tutaj czaszkę z mieczem i kamienną małpę. Miecz szkieletu się nazywa. Myślę, że ją sobie przerobię na kości. A od tego gościa możemy dostać przedmiot. Dostaliśmy coś, co zwiększa atak fizyczny. Kurde, chyba to wyrzuciłem. <laughs> To mogę gdzieś sprawdzić. A nie, dobra, wziąłem to. I weźmiemy też drugi przedmiot za dziesięć kryształków, to jest niedużo. Dla każdego pobliskiego wroga zwiększa atak fizyczny o sześć procent, maksymalnie do stu dwudziestu. Możemy zobaczyć jeszcze szczegóły, że dodaje nam zadyma jeden punkt na pięć. Każdy przedmiot dodaje inne rzeczy. Wezmę go może i pokażę już w ekwipunku. Na przykład ten miecz daje nam Imperium i Odwaga. Teraz jak popatrzymy na szczegóły, to mamy, że Imperium w wyniku użycia tej umiejętności w danej lokalizacji pojawia się flaga Caerleonu. Przebywanie w pobliżu tej flagi zwiększa atak fizyczny i atak magiczny o piętnaście procent aktualnie. Jak będziemy mieć więcej, no to o więcej procent. Flagę można ustawić tylko raz na danej mapie. A ten drugi wzmacnia atak fizyczny o pięć procent. No jak będziemy mieć więcej odwagi, no to będzie więcej zwiększał. Aż na ósmym do stu czterdziestu pięciu, dość sporo. A tutaj mamy podczas ataku na wrogów w pobliżu znajduje się pięciu lub więcej innych wrogów, wysyła falę uderzeniową w kierunku atakowanego przeciwnika, zadając obrażenia fizyczne. Czas odnowy piętnaście sekund, czyli co piętnaście sekund może się taka fala. To jest zadyma. A wzburzenie w odniesieniu do szkód fizycznych zadaje dodatkowe fizyczne szkody w wysokości dziesięć procent szkód fizycznych. Może oddziaływać na cel raz na osiem sekund. Oczywiście nie będę tego wszystkiego już czytał, tak jak tutaj wszystkich umiejętności. Nawet nie do końca sam pamiętam, może robić na pewno takiego klona raz na jakiś czas. A jeszcze mamy tutaj błogosławieństwo, możemy od niego wziąć. Weźmy. To od kapliczki dokładniej.
Coś tam się chyba zmniejszają czas ładowania. Nie będę tego wszystkiego czytał, bo dość sporo tego by było. I idziemy od razu po kości. Tutaj mamy dwie drogi do wybrania. Tutaj miałbym bodajże przedmiot, a tutaj mam właśnie czaszkę, którą mogę przerobić później na kości. Trochę wyszedłem już z sprawy tej gry, tej gry, bo dość długo już nie grałem. Mam nadzieję tylko, że poziomy głośności są odpowiednie. Ja sobie przyciszę trochę na komputerze jeszcze, żeby nie było czasem słychać w mikrofonie. Starałem się to ustawić jak najlepiej, no ale różnie to bywa. Ten przeciwnik jest dość głupi. Taki nie, zielony drzewiec. Zostawia nam kolce pod nogami, musimy go szybko zabić. I kolejna zwykła czaszka, też ją rozbierzemy, bo później możemy ulepszać te czaszki. E, teraz pójdę po kasę, żeby mieć później w sklepie co kupić. Mieć pieniądze na kupienie czegokolwiek. A, a ten znowu strzela. A tam od spodu mamy innego gościa. Więc to może być to ciężkie, ale mamy teraz barierę punktów zdrowia. Oczywiście wolałbym nie tracić i tak ani zdrowia, ani tej bariery, chociaż ta bariera jest chyba czasowa. Ja mogę umiejętności używać, której zaraz na tym przeciwniku użyję. To nie ten przeciwnik. No i jednak dostałem trochę obrażeń. Ale to nic. Teraz strzela tymi kolcami. Jesteśmy bliżej, to raczej wyrzuca z siebie od spodu takie, e, takie kolce. Okej, no i już koniec. I kolejna mapka. Gdzieniegdzie tu są sekrety, aczkolwiek nie, nie nauczyłem się ich jakoś znajdywać. E, tam na ziemi leży nam życie, no ale że mamy pełne życie, no to już nie, nie damy rady podnieść. E, ten przeciwnik znowuż taką truciznę rozsyła, no a w połączeniu z tamtym to trzeba trochę uważać. I kolejny ten sam pojawił nam tutaj. Okej, życie wypada, nie mam nawet jak go zregenerować, więc nie jest najgorzej. Dobrą czaszkę mam. Tą czaszką daleko doszedłem kiedyś. E, wilkołak. Fajny jest dość po ulepszeniu, ale myślę, że ta, którą mamy, jest lepsza. No i możemy oczywiście robić takie uniki niby. O, i mamy sklep. To możemy kupić. Nam głównie zależy na ataku fizycznym. Podnosi prędkość ataku do sześćdziesięciu proporcjonalnie do sześćdziesięciu procent proporcjonalnie do utraty punktów życia. No ja bym wolał nie tracić punktów życia. Mm, więc raczej to sobie odpuszczę. E, tą szan-, tą mógłbym wymienić, e, tą czaszkę na tą, ale nie będę tego robił. Lecimy na walkę z pierwszym minibossem. No akurat jeden chyba z trudniejszych się trafił, tak mi się wydaje. Dużo trzeba unikać. Mało kiedy jest okazja do ataku. Właśnie. Mamy tą flagę Caerleonu postawioną, tak jak było napisane w opisie przedmiotu. Teraz się leczy, możemy go bić. Aczkolwiek dużo go też nie... Oj, dostałem obrażenia. Nie dostanie obrażeń, to chyba się coś więcej dostaje, ale w sumie nie jestem nawet pewien tego.
Nic. Bijemy go dalej. Już ma połowę H P. Teraz zaczyna swój specjalny atak. Czasem bywa dość ciężki do uniknięcia, ale udało się bez problemu uniknąć. Znowu leczy, ale więcej mu zadajemy obrażeń niż on się leczy, więc nie jest źle. Są jeszcze podziały czaszek na szybkie, zrównoważone i... Yy, nie pamiętam jeszcze ten trzeci. No i znowu ten sam atak mi zadał obrażenia. Jeszcze trzeci jest taki czaszek, yy, to jest chyba czaszki mocy są. Najczęściej zrównoważone są magiczne, chociaż nie zawsze. Mamy jakichś alchemików, alchemikiem chyba najdalej doszedłem i złodziejaszkiem. Yy, to jest bardzo fajne, mamy jeszcze kwintesencję, czyli taki dodatkowy do używania. Mamy tu jedno z trzech do wyboru. Ja wybiorę czaszkę, żeby ją rozłożyć. A tu była kwintesencja, fajnie się jej używa, bo jak zabijemy nią przeciwnika, to dostajemy, yy, dostajemy trochę złota. Stać mnie, stać mnie. Czyli starczyłoby nawet jakbym nie wziął tej czaszki, ale jakbym następne ulepszenie chciał wziąć, no to trochę więcej potrzebował. Dalej mamy niestety jedną umiejętność, na następne już kosztuje trzydzieści, więc mnie nie stać. Coś tu mamy lepiej w tej czaszce teraz. Te klony, które możemy pokazać, zyskują trochę mocy i atakują wrogów. O, ogólnie chyba nic ciekawego. Będzie atakował wrogów. Później będzie też używał umiejętności tych, co my. Ale wątpię, że do tego dzisiaj dojdę. Szczególnie, że daje się tu głupio obijać przez truciznę. O, tutaj mamy magów. Magowie są dość trudni, a tutaj jest ciężko właśnie nie wbić się na te kolce u góry. Ale najpierw wolałem ich. No i znowu dostałem. No i połowę życia ja już nie mam. Może skoczę o tędy, żeby czasem nie zadać sobie obrażeń. Mamy kolejne złoto. No to idziemy po jeszcze kolejne. Złota nigdy nie za dużo. Tutaj też się chyba magowie pojawiają. Te przeszkody możemy niszczyć i czasem dostaniemy z tego właśnie albo hajs, albo życie. Dużo czasu spędziłem przy tej gierce kiedyś. Nagle się samo naprowadza te pociski. Tu mamy kapliczkę ataku. Wzmacnia atak fizyczny i magiczny. Na pewno się przyda na jakiś czas, chociażby. Tu mamy maga kolejnego. A tu łucznik jeszcze. Łucznik zabity. I tacy zwykli przeciwnicy są dość prości. Ten asasyn jest dosyć trudny. Biega jakoś do tyłu dziwnie.
Ale to wszystko. Tu będziemy mieć sklep. W sklepie mamy coś ciekawego. E, tutaj jest do magicznych, do magicznych i odnowa umiejętność. Tutaj możemy zmieniać te umiejętności, te przedmioty, które tu mamy. I tutaj też pierścień, on się łączy z mieczem księżycowym, ale nie mam tego miecza. Nie będę go brał. Przy zmianie mapy daję trzydzieści sztuk złota za każdy przedmiot Caerleony, który posiadam. Posiadamy tylko miecz. Gdy licznik punktów życia spadnie poniżej dwudziestu, przywraca czterdzieści zdrowia. Ten przedmiot znika natychmiast po osiągnięciu tego celu. Też nic ciekawego. Mamy dość sporo złota, więc zmieniam. Wzmacnia atak fizyczny o dwadzieścia pięć procent. Zadaje szkody, szkody fizyczne wrogom, na których lądujesz po skoku. I dodaje nam odwagę. Myślę, że będzie dobrze. Mamy tutaj czaszkę. Znaczy czaszki. Czaszkę będziemy mieć do wybrania. Niestety łucznicy. No trochę tutaj dostałem w już nie pamiętam jak się gra. Jeden mag. No i mamy zrobione. Tak jest. Czasem możemy tu dostać dużo lepsze czaszki. End jest raczej słabą czaszką, więc rozłożyłem go na kostki. Mamy piętnaście kostek, czyli połowę do tego, żeby ulepszyć to później e, tą, którą mamy teraz obecnie. Bo szkoda, że nie używałem na tamtej planszy hmm, tej umiejętności, żeby postawić klona. Na pewno by to sporo zmieniło. Ale jak już nie użyłem, no to trudno. Tam jest jakaś trująca, trujący grzybek, więc dostał trochę obrażeń jeszcze od tego grzybka. Albo ten zwykły grzyb go truje, już nie wiem sam. E, takie beczki nas nie ranią, a przeciwników ranią. Nas odpychają tylko. Więc przyspieszają dużo. Musimy przejść oczywiście, prze-, zabić wszystkich przeciwników, żeby, e, żeby, żeby pojawiła nam się czaszka, żeby móc przejść dalej. Za tą czaszkę dostaniemy już jedenaście, a nie pięć tylko fragmentów kości. Jest to dżin, nie jest zbyt ciekawy. Lecimy dalej. Ogólnie tą grę nagrywał Ryfek na pewno też, od niego ją podłapałem, dużo w nią pograłem, Ryfkowi się znudziła, bo nie ma tu nic ciekawego, a dla mnie jak naj-, najciekawsza rzecz tutaj to jest ulepszanie, e, tych czaszek. Mamy pierwszego bossa Enta. W początku dla mnie bardzo trudny, teraz już jest taki umiarkowanie trudny. Się umie go tylko unikać, tylko trochę zapomniałem jak się go unikało. To nawet nie jest źle. A kurde, miałem tutaj uderzyć. On miał tutaj. A? A, nie dostałem niestety. Okej, teraz padł na ziemię, możemy go trochę pobić.
Ale niestety dużo się go nie udało ubić. A myślałem, że uniknę tego. I druga ręka. Znowu nie uniknąłem. Gram jak lama totalna. Muszę też przypomnieć sterowanie tej gry. Niestety to nie jest koniec. Chociaż bardzo bym chciał. Okej, unikłem wszystkich dwóch. Te są szybsze ręce. Okej, chyba unikłem, bo tak to już bym nie żył. Może zostawię tu jakiegoś klona, niech bije trochę chociaż. I klon. Klony. I zabity. Za niego tu chyba za bardzo nic nie dostaniemy. Tak mi się coś... Albo może dostaniemy jakąś kwintesencję. W każdym razie nic wartego uwagi, tak mi się wydaje. Życie... A nie, jednak przedmiot. E, rzadkie. Zyskuje barierę czterdzieści punktów życia, zwiększa atak fizyczny i magiczny na trzydzieści, o trzydzieści procent na czas trwania bariery. Ten przedmiot zniknie wraz z utratą punktów tej bariery. Jest mi to bardzo na rękę. E, nie lubię często, żeby było, e, że miał za dużo przedmiotów, później nie mogę brać następnych. I myślę, że na tym zakończę ten odcinek, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!